Osiemdziesiąta czwarta rocznica zbrodni katyńskiej i zsyłki rodzin katyńskich oraz Kresowian na Sybir skłania do zadumy nad ofiarą poniesioną za polskość. W Ogrodzie Zamkowym imienia Ofiar Katynia i Sybiru w Poznaniu Wielkopolanie od lat oddają hołd tysiącom poległych w głębi Rosji od haniebnego strzału w tył głowy wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Marek Woźniak, marszałek województwa wielkopolskiego, który jest gospodarzem uroczystości, przypomniał o wadze wydarzenia, które od dekad wzbudza głębokie emocje Polaków i zachęcał do pielęgnowania pamięci naszych rodaków, naszych nieśmiertelnych.
Po pół wieku kłamstw i manipulacji Rosjanie pierwszy raz oficjalnie przyznali, że to N K W D stało za zamordowaniem polskich oficerów w Katyniu. Dwa lata później Borys Jelcyn, prezydent Federacji Rosyjskiej, przeprosił Polaków za tę zbrodnię.
Podczas uroczystości niezwykle donośnie wybrzmiał apel poległych.
Dziś, w osiemdziesiątą czwartą rocznicę zbrodni katyńskiej oraz drugiej zsyłki Polaków na Sybir, stajemy do uroczystego apelu poległych przed pomnikiem ofiar Katynia i Sybiru w Poznaniu.
W uroczystościach udział wzięli rodziny ofiar katyńskich, młodzież oraz zgromadzeni goście. Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej obchodzimy w Polsce trzynastego kwietnia.
Każdego roku spotykamy się tutaj w tym bardzo ważnym dla nas miejscu pod pomnikiem Katynia i Sybiru, żeby uczcić pomordowanych na rosyjskiej ziemi patriotów, Polaków, oficerów, wielu aktywnych uczestników życia publicznego niepodległej Polski, którzy zostali zamordowani bezwzględnie przez N K W D. Była to też zemsta za wygraną w wojnie polsko-bolszewickiej. Ważne jest, żeby ta pamięć nigdy nie zaginęła, żebyśmy wspominali ich zawsze jako nieśmiertelnych.
Do apelu.
Wielkopolska zawsze pamięta o Polakach zamordowanych w lasach katyńskich przez funkcjonariuszy N K W D.
Przez to, że żyją w naszych takich różnych okolicznościach jak te, stają się nieśmiertelni, a byli osobami, ludźmi, którzy na to zasłużyli, żeby być nieśmiertelnymi. Po prostu oddali życie dla ojczyzny.
Według mnie, a także ogólnie młodzieży, myślę, że jest to dosyć Ciekawe wspominać o historii, a także uczyć się o niej.
Dopiero trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Rosjanie po pół wieku kłamstw i manipulacji pierwszy raz oficjalnie przyznali się do winy. trzynastego kwietnia to ustanowiony przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej.